Ostrowiec Świętokrzyski to kolejny przystanek akcji informacyjnej poświęconej programowi Nowa Piątka PiS.
Akcja nasza dotyczy tego, aby poinformować społeczeństwo, mieszkańców naszej ziemi o nowych programach przygotowanych przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, rząd Prawa i Sprawiedliwości.
W założeniach politycy PiS mają zamiar dotrzeć do każdej gminy w województwie świętokrzyskim. Chcą tam osobiście porozmawiać o nowej piątce, a także odpowiedzieć na pytania dotyczące programu.
Uważamy, że w takim dialogu, w rozmowie, w merytorycznych propozycjach jest siła budowy Rzeczpospolitej na przyszłość i na tym się, na tym się koncentrujemy i tak będziemy to robić, rozmawiając wcześniej z Polakami.
Pakiet rządowych programów dotyczy w pierwszej części sfery socjalnej. Emerytura Plus została w tym tygodniu podpisana przez prezydenta i w maju zostanie wypłacona. Emeryci i renciści w ramach tak zwanej trzynastki otrzymają osiemset osiemdziesiąt osiem złotych netto. Drugi punkt to rozszerzenie programu pięćset plus na każde dziecko. Wnioski będzie można składać od pierwszego lipca.
Bez yy, analizy dochodu te wnioski będą analizowane i na pierwsze dziecko już pięćset złotych obowiązuje.
Piątka PiS zakłada również, że od pierwszego października zostanie obniżony P I T z osiemnastu do siedemnastu procent, a także zostaną podwyższone koszty uzyskania przychodu. Natomiast osoby do dwudziestego szóstego roku życia mają zostać całkowicie zwolnione z podatku dochodowego.
Każdy młody człowiek pracujący nie będzie miał pobieranych, pobieranego tak zwanego P I T u, co myślę, że pozwoli na lepsze przygotowanie się do dorosłego życia, na ten pierwszy start jest bardzo istotne, a każdy pracujący człowiek będzie miał obniżony P I T z osiemnastu na siedemnaście procent.
PiS chce walczyć również z wykluczeniem komunikacyjnym. Odpowiedzią na ten problem ma być program Połączenia Lokalne. Zakłada on między innymi utworzenie funduszu, z którego zostaną dofinansowane te linie autobusowe, gdzie ich utrzymanie jest mało rentowne.
I w momencie, kiedy ta ustawa zostanie przyjęta, będą środki na dofinansowanie, z tym, że te środki nie będą kierowane do przedsiębiorców, do przewoźników, czy na przykład w naszym przypadku nie do P K S u, tylko do samorządów i to samorządy będą dopiero udzielać zamówień na realizację tych przewozów.
I potrzeba tutaj dobrej współpracy z rządem, przedstawicielem rządu, czyli panią wojewodą, a poszczególnymi samorządami. Jest oczekiwanie na składanie dobrych propozycji.
Spotkania informacyjne dotyczące nowej piątki PiS odbyły się jeszcze w Pawłowie, Brodach i Wąchocku.